To niezłe.
Priwiet, siema, witam was w kolejnym odcinku z Horizon.
Dobrze, że się zatrzymałam.
No co, ostatnio mieliśmy trochę długą podróż. Ale co, dzisiaj już został nam kawałek do tego przejścia i od razu sobie wykonamy misję. Tutaj surowce, mamy jakąś skrzyneczkę też. To sobie zabierzemy to wszystko, co możemy, bo może nam to się przydać. Yy. <coughs> No i dobra. <coughs> Jakieś też punkty umiejętności mamy, ale to sobie zostawimy na, na dalsze tutaj ten. Tym bardziej, że chcemy mieć potrójne strzały. Dobra, udajemy się do misji. Dajcie znać od razu w komentarzu, czy mikrofon jest dobrze ustawiony, bo teraz starałem się,
Przepraszam za zwłokę, ale wszystkie transporty do miasta są przeszukiwane.
Czy maszyna, czy bandyta będzie chcieć
żeby, żebyście,
To oburzające.
przejść obok, musi walczyć.
Jesteśmy
żebyście mnie bardziej słyszeli, nie? A co tu jest ciekawego? Do tych soczewek i do serca. O, ile tych jest sprzętów. No, na razie nic ciekawego. Po prostu czyste mięso musimy zebrać, żeby mieć na podróże. Mm. Kiedy szybkiej podróży. Szczerze to tak za bardzo widzę, że ciekawych rzeczy nie ma. Mm. Zmienia, pakiet strzał precyzyjny. O, to strzały precyzyjne sobie kupmy. Eee, co tu jeszcze ciekawego jest? Pakiet strzał o, mrożących. Też mrożące nam się przydadzą. Mm. To wiem, że jest bardzo dobre. Nam się przyda. I dobra.
wiernymi
Zapamiętaj
I lecimy.
poddanymi.
sobie moje słowa.
Oj, zblokowałem się.
Nie patrz na mnie, nie mogę ci pomóc. Mam stać.
Co tu się dzieje? Olin gdzieś tam jest. Podobnie jak Erend, ten drugi pionier, z którym rozmawiałam w noc przed próbą. Erend powiedział, że jeśli odwiedziłabym południk, przedstawi mnie swojej siostrze, kapitan straży.
Zając życie tego nie znajdziemy.
Powodzenia, pionierko.
Uważaj na oseramskich kupców.
Jak tak dalej pójdzie, za miesiąc zbankrutuję.
Miasto zamknięte z powodu morderstwa.
Zawsze cierpią handlarze.
Czarny ogon to nie jakiś tam...
Stać! Nie ruszać się!
O.
Po ostatnim ataku żaden obcy nie może wejść do południka bez przeszukania.
Nie chcą nas puścić.
Ostatnie ataki? O czym ty mówisz?
O zabójstwie kapitan Ersy i jej strażników. Napadli ich kardża cienia na czerwonym grzbiecie.
Ersa?
Czyli siostra Erenda nie żyje?
A ty skąd znasz jego imię?
Znam Erenda.
Wychodzi na to.
Wezwij go, muszę z nim pomówić.
Ha! Wątpię, żeby Erend, nowy kapitan Królewskiej Straży, wciąż w żałobie tracił czas na jakąś brudną pionierkę.
Aloy! Żyjesz!
To. No i poznał.
Myślałem, że cię zabili. Z drogi, z drogi! Całą drogę do południka, żeby mnie zobaczyć?
Jesteś pijany?
A, nie bardzo. Trochę. Więc żyjesz. Musimy to uczcić. Ja stawiam.
Musimy porozmawiać, sami. A ty weź się w garść.
Może tam?
A więc zezwala pan?
Jasne, że zezwalam. Od teraz może wchodzić i wychodzić z miasta, kiedy tylko chce.
Wedle życzenia, panie.
No, sami, jak chciałaś. Co chcesz mi powiedzieć?
Wiele się zmieniło, odkąd rozmawialiśmy.
No, najpierw to.
Podczas próby zaatakowali nas jacyś zabójcy. Niewielu przeżyło.
Właśnie siedzieliśmy w wiosce, jak były te wybuchy. Tam na górze. Paru waszych wojowników wróciło. Mówili, że większość zginęła. Nigdy nie słyszałem takiego jęku rozpaczy, jak wtedy od waszych ludzi. Jak przeżyłaś?
Ważniejsze jest to, dlaczego zostałam celem.
Jak to? Co masz na myśli?
Zabójcy przyszli po mnie, przez Olina.
O czym ty mówisz? To nie ma sensu.
Dobra, najpierw jeszcze twoja siostra.
Wiem, co się stało z Ersą. Przykro mi. Była dla ciebie ważna.
Dla mnie? Ha! Dla wszystkich była ważna. Zawsze wiedziała, co robić. Wszystkich ustawiała, a mnie pilnowała. A teraz mam niby zająć jej miejsce. Zamiast tego co chwilę coś zawalam.
Daj sobie czas. Staniesz na nogi.
Inteligentnie, trzeba inteligentnie.
Dużo łatwiej jest się napić.
Ersa nie pochwaliłaby tego.
Wiem, masz rację.
Inteligentnie, tak.
Powinienem więcej od siebie wymagać. Ona tak robiła.
Muszę znaleźć Olina.
No i o Olina spytamy.
Muszę wiedzieć, co wie.
Ale to przyjaciel.
Nie, to zdrajca. Nie wiem, kim są zabójcy ani czego chcą, ale wiem, że Olin z nimi współpracuje.
Ale ja tego...
Nie musisz tego rozumieć, Erend. Chcę tylko, żebyś mnie tam zabrał.
Nie ma go. Wiele dni temu ruszył szukać części i reliktów. Może być wszędzie.
A są jakieś miejsca, w których bywa, do których często wraca?
Dom. Tu w południku.
Zabierz mnie tam. Muszę go przeszukać.
Pewnie. O ile będę cały czas przy przeszukaniu.
Udajmy się do miejsca Olina.
Chcę zobaczyć dom Olina. Teraz.
Dobra, dobra, chodźmy.
Dziewczyna z Oseramów zgłosiła się do pracy w straży. Zdumiewające.
No to ten się nie spodziewał, Erend, że taki Olin jest.
Tak wielu ludzi i wszyscy mówią naraz. Jak to można myśleć?
I ja nie myślę.
Jest takim oszustem.
Po prostu piję.
Najlepsze jest to, że jak zawsze gramy w gry właśnie takie a, przygodowe,
Ta dziewczyna. Czy to Nora?
Dzisiaj to już wpuszczają do miasta byle kogo.
to N P C są tacy zwolni, patrzcie, o.
Oglądanie nie kosztuje nawet pokrywka. Jak będzie...
Co się dzieje, jestem dwa razy szybszy od niego.
Chował w pałacu. Krew za krew, zemsta za Ersę.
Sama się obejrzyj.
Jak długo król Avad będzie się chował w pałacu? Jak każdego roku! Czemu przebaczać ciemiężycielom, katom i mordercom? Erend, powinno ci zależeć na zemście! Zamordowali ci siostrę. Nie chcesz jej pomścić?
Jeszcze jedno słowo, ty wypalony żużlu, a sam cię wtrącę do lochu! Wynocha stąd! Albo wszystkim wam skopię dupska!
No, ta siostra była dla niego bardzo ważna.
O co mu chodziło z mordercą Ersy?
Nie teraz.
Jezu, byś mógł przyspieszyć trochę.
Jak dostaniemy się do środka? O, to było subtelne.
Z buta wjeżdża jednym strzałem.
Jesteśmy. Nie popsuj niczego. No, może poza drzwiami.
Wyłamuje zamek.
Wszystko to dla jednej osoby.
Opłaca się mieć znajomości na królewskim dworze.
Tu coś widzę, że jest na górze. Właśnie przeszukajmy, tak? Fokusem. Tu nic nie ma za bardzo. Tu coś jest.
W tym rogu dywan jest wystrzępiony, a podłoga wytarta.
I coś musi być tutaj.
Sprawdźmy pod spodem.
Skąd to się tu wzięło?
Ważne, jak się przez to przebić.
Bez klucza nie da rady. To jest włas produkcji oseramskiej. Nic nie przejdzie.
Jeszcze zobaczymy.
No, polecimy sobie na górę.
Daj już spokój. Tracisz tu czas.
Ludzie. Coś jest, ale jeszcze zobaczymy. Też coś jest schowane chyba.
Wygląda jak obrazek rodziny Olina. Wygląda jak obrazek rodziny Olina.
A jednak tu nic nie ma. Na górę.
Pełno tu metalu. Może zna... Wygląda na duże...
Dobra, będę musiał pchnąć.
Popchnijmy to nieco.
No to nieźle rozrabia.
Mieliśmy niczego nie psuć, prawda?
Samo się przewróciło. <laughs> Ale żem dał. Nie no, będziemy musieli po schodach zejść. Spodziewałem się, że ona to przeżyje. I znowu musimy pójść na górę.
Daj już spokój, tracisz tu czas.
Nic nie tracę. A sam zobaczysz.
Wygląda na duże... Popchnijmy to nieco.
Pomińmy to od razu. Już to widzieliśmy. Nie chcę wam przedłużać w sumie. Chodzimy i patrzymy tutaj. Co tu ciekawego jest? O. Od razu jakieś nagranie.
Służ, a będą żyć. W innym wypadku poderżniemy im gardła i zostawimy ciała, by gniły w słońcu.
Chyba rodzina Olina.
Złapali jego żonę i dziecko.
Oni? Jacy oni?
Zabójcy. Musiał być posłuszny, bo mu grozili.
Coś tu jeszcze jest ciekawego? A tu jest. Tu. I tu. Najpierw to.
Mapa. Glify oznaczają odwiedzone miejsca.
To to jedno zobaczyliśmy jeszcze.
Chyba prowadził dziennik.
Olin? Wiedziałem, że umie czytać, ale żeby zaraz był poetą?
No i wszystko jasne. Wiedział, że jestem celem.
A, i do
Masz swój dowód. Na ostatniej stronie.
ziomusia podejdziemy.
Piszę o spotkaniu i zleceniu na moją głowę.
Mówił, że jest przyjacielem. A to zdradliwy oszust.
No się popisał.
Skąd umiesz czytać te glify? A te rzeczy, co widzisz, jak ty to robisz?
To jest fokus.
To fokus. On pokazuje niewidoczne.
A fokus Olina to to samo?
Urządzenie jest takie samo, ale Olin i zabójcy mogą ze sobą rozmawiać przez swoje fokusy na duże odległości. I spoglądać przez nie również, jak przez czyjeś oczy.
Sorki, jeszcze kaszel mnie męczy.
Więc tak zabójcy cię widzieli.
Miesiąc urlopu, a tak jakoś kaszel męczy.
Przez Olina.
Tak, na to wygląda.
Dobra, uciekam.
Skoro już wiem, gdzie znajdę Olina, muszę iść.
Sama? Gdzie?
Poradzę sobie. Sama jestem szybsza.
Czekaj. Jeśli z tym czymś widzisz niewidzialne...
Z drogi, Erend.
Pomóż mi, błagam, Aloy. Muszę wiedzieć, kto zabił Ersę. Nie tylko, że to zrobił ktoś z Kardża Cienia, to wiem. Ale konkretnie, kto to zrobił, proszę.
Przykro mi z powodu siostry, ale to twoja wojna, nie moja.
Nie mów, jakbyś niczego nie rozumiała. Przybyłaś tropić ludzi, którzy prawie cię zabili, prawie zabili twoich bliskich. Dlaczego ty masz mieć zemstę, a ja nie? Słuchaj, ruszę do Czerwonej Przełęczy, gdzie znaleźli ciało Ersy i tam zaczekam. Proszę o kilka chwil twojego fokusa, to wszystko. Nie każ mi błagać.
Wychodzi na to, że będziemy jeszcze szukali.
Czerwona Przełęcz. Będę o tym pamiętała.
Dobra, słuchajcie, to ta misja już jest ukończona. Wyjdźmy stąd. I ogólnie zobaczmy, co tu jest ciekawego. W misjach pokazuje mi miasto słońca. Znajdź Olinę na wykopaliskach. Z poboczniaczków nic nie mamy. Obozy bandytów. Mhm. Gdzie tu pójść? Może tu pójdziemy, najbliższy jest wskaźnik.
Chociaż nauczymy ich pić.
To masz dla nas.
To miejsce.
Hmm, jesteś obca.
Nie znam tego zapachu.
Pewnie ze szczepu Nora.
Czy to jakieś przyprawy?
Polujesz na maszyny, prawda?
Kilka mam na koncie.
Jo.
Posłuchaj więc mojej rady. Daj sobie spokój z lożą łowców. Jeśli nie jesteś Kardża, nie awansujesz w hierarchii.
Co ty mnie oceniasz, ziomuś?
Co jest nie tak z lożą łowców?
Nic, jeśli lubisz nadętych buców. Wśród Banuk znają mnie jako dobrego łowcę, więc spróbowałem szczęścia w loży. Proste, myślałem. Polujesz na maszyny, awansujesz, sprawdzasz, kto lepszy. Ale tutaj tak to nie działa. Wszystko jest ułożone tak, by wygrywali Kardża. <laughs> Nie potrzebuję bandy snobów, by polować. Spadam stąd.
Musisz być Kardża, by zostać członkiem loży?
Nie, przyjmują też innych. Ale tak ustawili zasady, że obcy nie mogą awansować. Gdy król Avad objął tron, obiecał nową erę. Południk otwarty dla wszystkich, ale to ugarstwo.
To nieźle.
Wpuszczą cię na ucztę, ale nie pozwolą zjeść.
Dobra, jeszcze tu przejdziemy, zobaczymy, co tu jest.
Chyba ktoś musi porządnie potrząsnąć lożą.
Może, ale ja tego nie zrobię. Jeśli chcesz spróbować, przekaż im proszę stare, dobre pożegnanie Banuk w moim imieniu, dobrze?
Stare pożegnanie Banuk? Co to?
Nasikaj na podłogę. Najlepiej w miejscu, którego nie znajdą, zanim nie zacznie naprawdę cuchnąć.
To niezła misja. szesnasty poziom, a my mamy czternasty. To nie jednak jeszcze nie na to czas. Przejdźmy może do innego.
To nie towary, to artykuły pierwszej potrzeby.
Mm, mm.
Tylko najlepsze towary, zobacz sama.
Dobra, tu jest na górze, to może nie tu. Nie, tu jest. Tu może podejdziemy.
Mam tu wszystko.
Wolę wesprzeć kupca.
I tą misję już wykonamy, nawet jeżeli będzie... Oj, wyższy poziom.
Kapitan Ersa, Oseramka czy nie, walczyła za króla.
Co oni tam robią?
Poszukiwacze przygód! Najle... Hej, obca!
No, co tam, ziomu?
Jestem Wilgund. Szukasz może pracy w tym mieście? A, dużo okruchów. Akurat tyle, żeby kupić strój lepszy dla...
Dobra, zmień ton, jeśli mam cię wysłuchać.
E, chodzi mi tylko o to, że taka zgrabnie zbudowana kobieta jak ty... E, słyszałem ciekawą plotkę o obozie Banuk. O oswojonych maszynach, jak mówią. Więc e, wynająłem ludzi, aby to zbadali. Tylko zbadali. E, Banuk są sprytni, za sprytni. Płacę z góry. No, połowę z góry. Ale nie ma żadnego odzewu.
Więc szukasz kogoś, kto znajdzie poprzednich najemników.
<laughs> To koszty utopione. Ta plotka jest dla mnie cenniejsza.
Są jeszcze jakieś plotki o tym obozie?
<laughs> Poprzedni śmiałkowie pytali się po prostu o zapłatę. <laughs> Jesteś sprytna. Ten obóz jest nawet za mały na tę nazwę, tam gdzie śnieg nie topnieje. Słyszałem, że Banuk mieszkają tam razem z maszynami. W pełnej harmonii. Trzymają je tam i śpiewają im. Jeśli to prawda, jeśli się dowiemy, jak to robią, pomyśl tylko, dziewczyno, jakie to będzie cenne dla wszystkich plemion.
Kiedy mówisz cenne, znaczy, że ci za to zapłacą.
No, oczywiście, że tak.
Słuchaj, nie jestem ze słomy.
Co możesz mi powiedzieć o Banuk?
Banukowie.
Kobiety Banuk to śnieżne wiedźmy. Zimne oczy i zimne... Hm. Oni wybrali życie w samym Banur, wśród lodu. Próba rozmowy z nimi to jak ciosanie lodowych brył. Widocznie wolą towarzystwo maszyn. Właśnie dlatego inwestuję swoje okruchy.
Mogą nie chcieć, by inni o tym wiedzieli.
Ha! Ta ich niby mistyka, że nie dbają o własność, o luksusy, bzdura na kółkach. Targują się mocniej niż ściska mróz.
Dobra, jesteś kupcem.
Jesteś jakimś kupcem? Przecież nie masz żadnych towarów.
Hmm, raczej badaczem.
Ale wysyłasz ludzi, by badali za ciebie.
<clears throat> No dobra, raczej łowcą okazji. E, dziewczyno, e, Noranko, e, łowczyni. Świat jest pełen okazji, e, ryzykownych okazji.
A ludzi trzeba wykorzystywać, nie?
Ale dlaczego ryzyko ma przeszkadzać ludziom w wypracowywaniu zysku? No dobra, jestem hazardzistą.
Hazardzistą. Czego potrzebujesz?
Gdybym sprawdziła tę plotkę...
Przecież nie musisz od razu włazić światu na ramiona. To jest na skraju ziemi Banuk, pod kowadłem księżyca. A wyglądasz na taką, co zna dziki wschód. E, wschód. Jeśli ci Banuk naprawdę bez lęku chodzą po obozie z maszynami, to na pewno ich nie przegapisz. Płatność po powrocie.
O, co to za misja? O, na dwunastym poziomie. Nie, to spoko. Tylko że no trochę daleko jest. Dobra, słuchajcie, ale to już będzie w następnym odcinku. Dzisiaj taki krótszy odcinek. Odcinki teraz będę starał się dodawać.
Interesuje cię rozsądny udział w lukratywnym przedsięwzięciu?
No, ewentualnie na Instagramie wam napiszę, jak to będzie wyglądało z odcinkami i z tym wszystkim, żeby była jakaś chronologia teraz tych odcinków.
Obym nigdy nie wpadł na czarną Zmiażdżyłby mnie samym machnięciem ogona.
Tak
Królestwo
Kto
samo U F C
Onsar zostało założone
zaoferuje mi swoje usługi?
i jeszcze
tutaj.
Nie zadaję
dzisiaj,
Cień jest członkowska.
absolutnie żadnych pytań.
dzisiaj bardzo fajną grę dodam, ale to przekonacie się, no jak dodam, nie? A ja wam dziękuję za oglądanie.
Poszukiwacze przygód!
Trzymajcie się i
Najlepiej bez przyjaciół i rodziny, ale nie wybrzydzam.
paka elo!